Witam was dzisiaj na kolejnym Battlegroundzie. Dzisiaj będziemy pakować ten. <laughs> Pakować nubów. Cześć bezimienna, cześć. A no tak, byłaś bezimienna tam na naszym kurde. Na naszym graniu. O Jezu, koleś ma kataklizmowy secik, tak? To jest z kataklizmu set? Elitarny? Czy to był chyba z Warlords of Draenor, tak? Legion. A nie, to jest z Legionu? Legion Season 3 Elite? Ale on rzeźnicko wygląda. O żeż kurw. Pojebawszy, ale zajebiście. Holy shit. No, chyba będę musiał pobawić się. Chyba będę musiał się pobawić tutaj w zdobywanie ratingu. Może jak Adrian wróci. Może jak Adrian się wprowadzi do mnie. To by było coś. Muszę Adriana wziąć i tutaj gaming house zrobić. Adrian, będziemy mieszkać ze sobą. Będziemy bić areny. <laughs> Zobaczymy, jak pójdzie. Czy ja mam dobre talenty dobrane? To mnie interesuje. A zresztą niektóre osoby się pytają o talenty. Proszę bardzo, tak one się prezentują. To jest tak pod generalny PvP. To jest outlawem oczywiście, nie? Chociaż Killing Spree mógłbym wziąć, ale Alacrity też jest całkiem dobre w momencie, gdy stakuje się do 10 teraz w sumie. Wcześniej się stakowało do 20 i to dawało po 1%, teraz się stakuje do 10, ale daje po 2% za każdego staka. Robicie Black Temple? Chciałem właśnie zrobić tego Black Templa. Kwestia jest taka, że nie ma ludzi i w ogóle nikt tego nie robi, tak swoją drogą, jak tak popatrzyłem sobie na Legacy Raids Find Group i zobaczcie Need ID on Illidan Boost. Widzicie, no nie ma żadnych grup praktycznie, które robią to jakichś takich konkretnych tutaj jest Illidan Only. Time Walking Illidan Only. You must listen to leader. No, może zrobimy coś takiego, chociaż to ponoć się długo robi tego Idalina w sumie. Zaraz zobaczymy. Cześć, cześć. Cześć Fester Barbarzyńco. Fajnie pasuje ten. Znaczy ten kolor akurat to jest outlawowy ptak. Bardzo, bardzo ładnie wygląda. Odsuńmy się. Wzięliśmy sobie oczywiście Bafika. No, co my tu mamy? Jak sytuacja wygląda? Już widzę, że ten mag sobie trzyma oczywiście tego orba. Jest i paladyn Retri. A on pewnie w kombacie jest, coś czuje, ten tutaj priest. Chociaż mógłbym go spuszować, żeby on zszedł na dół. Więc myślę, że możemy tak zrobić. Dobra, bafiki weszły. Uuu! What the fucking fuck? Czemu on żyje? What?
Co ten koleś? Dobra, spierdzielamy stąd. Ty, what the fuck? Ten koleś nawet bańki nie odpalił przecież. No jest i ten Murloka. Weźmiemy sobie go tutaj trochę tak poharatamy. A zaraz zbiegnie na dół na 100%, chociaż widzę, że dostaje healę. Dobra. O, ale fajne bafiki nam wlazły. Dobra. Spróbujemy zaczaić się na któregoś z nich. Tutaj jakoś tak na konkrecie. Chociaż teraz to ja dostało trochę obrażeń. Chciałbym wlecieć tak na ostro i zrobić coś takiego. Jaki absorb, ty? Skąd ta absorpcja? Wow, zginął w końcu. Ty, what? Widzieliście to? Co za koleś? Masakra. No homo? No homo. Witam pana streamera. Cześć, Ksemku, cześć. Jak długo jest Black Temple, bo chciałem aktualnie, jestem w Albanii, hehe. To, ty, ta twoja Albania, ziomek. Jest do jutra, słuchaj. Jest do jutra. Tak? Dobrze, dobrze patrzę? O 6. O, to do dzisiaj jest w sumie time walking z tego co widzę. Ty, to dzisiaj to musimy zrobić w takim razie. Zaraz zrobimy tego Battlegrounda i pójdziemy. Postaramy się przejść na jakiś ten. Czy będzie z ekipą? Nie mam pojęcia. Dobra, co my tu mamy? Czy tutaj jakieś orby się pojawiają? Tutaj ktoś zaraz umrze. Dobra, chyba jednak nie umrze. Dobra, czekajcie, weźmiemy tego gościa. O Jezu, o Jezu, co ja zrobiłem? Okej, on weźmie tego orba. Dobra, niech on weźmie tego orbana. I patrzcie, i teraz gościa robimy tak. No, nie wytrzymam, stój! Jak on się leczy, o Jezu. Uuu, dostał zapakowany Chaos Bolt, wleciał. Zapakowany, słuchajcie, mocno, ostro. O, on weźmie jeszcze ten, o, jeszcze on to wziął, patrzcie, co mu teraz zrobię. Co temu magowi teraz porobię. Ring of Frost, nie ma takiego tutaj. On chciał tego Ring of Frosta bardzo. I do widzenia. 700 koła, nawet nie na pełnym. Nie na pełnych combo pointach. Dobra. Priścik sobie siedzi. Weźmiemy sobie teraz orba, oczywiście. Dostałeś Destiny 2? Chodzi wam o betę? Nie, na razie nie dostałem nic. Chociaż zobaczymy, no może mi się uda coś tam dostać. Okej, ja myślę, żeby tutaj wejść w sumie i tak od razu zdecydowanie w tego healera. Weźmy sobie tutaj.
Uuu, uuu. Zrobimy gościa? No co to są te zaabsorby pod sam koniec życia? Widzicie to? Weźmy się, schowajmy gdzieś tutaj jakoś. Sensownie. Blindzik. Uciekamy. Dobra, ja mam pomysł. Hopsa. Tu mnie te chociaż retri paladyny nie będą dotykać. Ała, jeszcze mnie bije. No i spadłem oczywiście. Kurde, ten pathfinding w World of Warcraft. Super sprawa. Piękna, piękna rzecz. Kurde, o Jezu, o Jezu, o Jezu. No i super. Dobra, użył bańki oczywiście, Hand of Protection. I tyle. To ja chętny na Black Temple, bo ja chcę ubrać mojego nowego maina. No dobra, dobra. No to zaraz coś zorganizujemy. Zobaczymy, kto tam będzie się chciał zebrać. Może zrobimy sobie taki szybki guild run. Chociaż szybki. No, z tego, co słyszałem, to nie jest aż tak szybko, jakby się wydawało, że jest. Więc no. Weźmy sobie dziś jakoś tak. A tutaj maga. Nie ma na razie jeszcze tych. Kurde, tak ta horda tutaj puszuje dosyć mocno. Teraz spróbuję gościa tak. Stunik. Dobra. No, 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 no. Ale mnie tutaj, kurde, kroi ten ziomek. Dobra. Uuu. Dobra, nie ma tutaj leczenia. No, trzeba tego Priesta tu porobić w końcu też. Ileż on może tutaj leczyć, nie? Uuu, będzie siadło stunik. Uuu, zrobione. Jeszcze tego. O jest Warrior. No nie, o nie, nie mam tego, nie mam tego. Nie mam mojego defensywa. Dobra, gościa załatwimy tutaj raczej. Wsadzimy mu szpadę między, kurde, między plecki. Dlatego już nie będę killstealował tutaj. Ale fajne buffy nam się trafiły, dobra. I co my tu jeszcze mamy? Jakieś orby nam potrzebne są. Hop. Przeskoczymy szybciuteńko. A z tymi buffami musimy wyskoczyć z walki. Trochę smutno. Ale punkty nam się przydadzą. Potrzeba więcej punktów. Problem jest, bo ja nie z Mimirona, ale prawie nie on i ale. Nie, nie, to spoko, to nie ma problemu. To zbierzemy sobie taką grupkę po prostu. Takich śmieszków fajnych. Nawet powiem wam więcej, nie musicie mieć max levela, to jest najfajniejsze, bo to jest time walking, on się tam skaluje oczywiście. Weźmy sobie tutaj, o, Warrior, o, ten Warrior wchodzi na mnie, o Jezu, auci, auci. Mocno bije, ale możemy sobie jakoś uciec. Oj, nie uciekłem. Zostałem skombiony, skombiony Johnny. Z tego Battlegrounda nie lubię z perspektywy właśnie kogoś, kto nosi kulki. No bo to wygląda tak, że ja po prostu wchodzę i <laughs> zabijają mnie. Cześć, Resistance.
Cześć DG. DG. Jak minął dzionek? Pytanie może. Masz jakiś kalendarz streamów? Nie, kalendarza streamów nie mam i najprawdopodobniej teraz trudno by było o jakikolwiek kalendarz streamów. Cześć Lejro. Bo no streamuję tak bardzo nieregularnie. Zeskaluje się, czyli nie muszę mieć wysokiego item levela, to się zeskaluje. Tak, właśnie no tak działa time walking, no chyba że w przypadku tego time walking nie działa to dobrze. Po prostu trzeba wiedzieć ten. Tam się chyba skaluje do item level 141, o ile dobrze kojarzę. I no, właśnie w ten sposób, więc fajne bawki, nie ma żadnych fajnych bafików. Jezu, ile można gościa lać? No jak się leczy, dobra. Uuu. Wejdziemy sobie tędy, na szybciuteńko. Dobrze być outlawem. Przezabawnym. Cześć pijany medyku, dobry wieczorek. Wieczór dobry, zaraz, zaraz się przejdziemy na tego Illidana najwyżej. Akama, your duplicity is hardly surprising. I should have slaughtered you and your mouthful brethren long ago. No i super, nawet się nie ruszę, zobaczcie, podczas całego tego stuna. Weź wychilluj, ziomek, ty paladynie drogi. O. Jest, dobra, żyję. Kurde, ten paladyn, jak on mnie chce. Dobra. Ten paladyn, wow, on rzeczywiście mnie chce. Uuu, zrobiony. Dobra, to jeszcze tego warriora postaram się dowalić. Ślicznie tutaj żeśmy to teraz siedzimy tutaj ładnie. Siedzimy na tym środeczku, kampimy go bardzo ładnie. Że tu warrior już sobie odpalił swoje tego. Kiedyś się nazywał Die by the Sword, teraz to jest chyba Retaliation, o ile dobrze kojarzę, no. Ja zostałem zjedzony, za długo, za długo stałem w sumie, więc nie było jak. Jak chcesz do Polszy? <laughs> No widzisz. Ile mniej więcej ten time walking trwa? Nie mam pojęcia. O co chodzi z Warlords Challenge? Warlords Challenge to jest ten. To są challenge mody z Warlords of Draenor, dziś niedostępne. Bardzo ładny Battleground, udało nam się, wygraliśmy. Może nie byłem jakimś mega tam królem czy coś. Fajny pasek nawet. Zobaczcie, 6 killi, trochę, trochę damage'u. Killing blowsów, no całkiem, całkiem w porządku nam poszło.